Uff, witajcie w kolejnym odcinku. Dawno mnie nie było. Idę zobaczyć, czy stoją rowery jeszcze, które widziałem 2 godziny temu. O, stoją. O, tutaj Alex. Alu 7005. Fajny. Kurde, kawał sprzętu. Ekstra rower. I taka dameczka chyba, nie. Myślałem, że ma biegi w tym. Ale dameczka to nie wiem, chyba coś tu ma. Zębatka skorodowała chyba. To się dameczka się chyba nie nadaje, ale ma pedały ekstra. To co, bierzemy tego sztrucla. Alex Nebraska. Sztrucel. Ale ciekawy. A to? Nie, to tak ma być. Czy nie ma być? To też ciekawy sprzęt, ale widzę koła z innej parafii. Tutaj brak przedniego hamulca. Ale oponka przyzwoita. GRL Cruz. Sztrucel. <laughs> Kurde. O. Tak, brak przedniego hamulca. Ale tylny hamuje. To co, brać oba te rowery, czy tylko jeden? A tu sprawdźmy, co tu mamy. Klamki Alhonga, hamulce chodzą, patrz, Comfort Shock. Sprawdźmy, czy amortyzują. O, amortyzuje skubany. Tylny hamulec działa. Przerzutka. Lewa przerzutka, nieindeksowana. Działa. Prawa. Prawa indeksowana.
Jakaś przerzutka lepsza. Shimano Acera. Nie, to się może przydać, nie? To nie taki sztrucel, jak go malują. A co z tą dameczką? Mam takie fałbreki, kurde, w domu. To bym mógł zamontować i by było, nie? O Jezu, dawno nie nagrywałem, sorry, kurde, ale miałem depresję. Wszyscy teraz mają depresję. To i ja również. Patrzcie, co to jest. Pamiętacie to? Odkurzaczyk. I nie nagrywałem, dobra, dogram wam później resztę. Dlaczego nie nagrywałem i co się ze mną działo. Nic się nie działo, kurde, po prostu mam tyle napierdzielone w piwnicy, tyle złomu, tyle gratów, tyle klamotów, że to po prostu głowa mała. Zacząłem się z tego wszystkiego odkopywać powoli, posprzedawałem jakieś kilka rzeczy większych, ale nic to nie pomogło w tej kwestii. Zamontowałem w piwnicy 3 półki dodatkowe, żeby zmagazynować te klamoty. Fajna ta rama taka, nowoczesna. Podoba mi się. Podobuje mi się. Nie wiem, czy go będę gonił, czy zostawię sobie. Dobra, trzymaj ta się. Może jeszcze co dogram, opowiem. Ogólnie to lipa. Lipa, lipa. Humorek troszkę siadł. Dobra. Kończę. Będę prowadził te rowery na nową miejscówkę. Cześć.